Cześć wszystkim, Paweł Sado z tej strony, Świadomość Quantum dwa zero. Cieszę się bardzo, że mogę dzisiaj przed Wami tutaj chwilkę się zaprezentować. Niestety, szkoda, że nie na żywo, ale mam w tym momencie swoje warsztaty, więc niestety się nie rozdwoję. Słuchajcie, część z Was mnie pewnie już zna z Klubu Przedsiębiorczości. Tak naprawdę można powiedzieć, że działam w branży edukacyjnej, skupiam się na obszarze rozwoju osobistego, rozwoju duchowego. Od kilkunastu lat też jestem przedsiębiorcą, więc wiem dokładnie, z czym to się wiąże. Zwiąże się to z, można powiedzieć, nieustannym stresem, z nielimitowanym czasem pracy, czyli tysiące zadań do zrobienia, wszystko na wczoraj, z czego się bierze brak czasu dla rodziny, brak czasu dla siebie. Wiadomo, czego to w konsekwencji może doprowadzić. My ze swojej strony razem z Magdą, bo ponieważ prowadzę te warsztaty, tę, tą grupę razem z moją partnerką Magdą, pokazujemy, że można to robić w inny sposób, łatwiejszy, przyjemniejszy i przede wszystkim lżejszy. Słuchajcie, dlaczego w ogóle o tym Wam mówię? Tak naprawdę to całe to nasze przedsięwzięcie my zaczęliśmy półtora roku temu. Zaczęliśmy od stworzenia naszej grupy na Facebooku. Stwierdziliśmy, że chcemy zacząć się dzielić wiedzą, którą mamy i która gdzieś tam w naszym mniemaniu marnowała się. I założyliśmy grupę na Facebooku. W tym momencie ta grupa liczy już ponad piętnaście tysięcy osób. Jest to fantastyczna społeczność świadomych osób, do której serdecznie Was też zapraszam. Ale to, co jest istotne, istotne jest właśnie, pewnie Paweł zresztą Wam wspominał o budowaniu społeczności, bardzo to są cenne rady, wysłuchajcie wszystkiego, bo jeżeli Wy dacie coś od siebie, to zawsze to wróci do Was pomnożone. I my daliśmy tej grupie, daliśmy swoją wiedzę, daliśmy swój czas, daliśmy swoje zaangażowanie. Od początku powstania grupy co tydzień o godzinie dwudziestej w niedzielę robimy live'y, przychodzi na nie po kilkaset osób i to jest to, co my dajemy od siebie, to jest to, co my dajemy od siebie, można powiedzieć, za darmo. To, co zaczęliśmy robić dalej, to stwierdziliśmy, że pójdziemy, zrobimy w takim razie krok dalej, jak widzimy, że jest zainteresowanie, mamy społeczność i wyszliśmy z ofertą kursów pierwszych, pierwszych warsztatów, ale oczywiście, żeby skalować cały proces, żeby jeszcze dotrzeć do szerszego grona ludzi, no to tutaj już się przydaje marketing. I jestem świadomy tego, że nie osiągnąłbym wszystkich tych rezultatów, które udało nam się osiągnąć do tej pory, gdyby nie pewne te decyzje i nie pewne wybory, które podjąłem w ciągu ostatnich miesięcy i które ten właśnie proces znacznie przyspieszyły i ułatwiły. Jedną właśnie z tych decyzji między innymi było dołączenie do mentoringu z Pawłem Danielewskim. I ogólnie, słuchajcie, ja nie uznaję półśrodków i jak się uczyć, to tylko od najlepszych. I dlatego też szukałem osoby, która będzie najlepszą osobą do tego, żeby rozwinąć nasz biznes, żebyśmy mieli jeszcze większe zasięgi, żebyśmy byli w stanie pomóc jak największej ilości osób. I tą osobą, której na mojej drodze się pojawił, był właśnie Paweł Danielewski. I ja ogólnie cenię sobie czas. I czasami jest tak, że szukamy różnych rozwiązań, ale duże, dużo rzeczy lubimy robić jednak po swojemu. Lubimy robić, że a ja z tym to sobie poradzę, to tego nie muszę. Ja ogólnie zbyt bardzo cenię swój czas, żeby latami dochodzić do pewnych rozwiązań, skoro są one gotowe, skoro są one sprawdzone, yy, które są podawane na tacy. Szkoda dla mnie z tego nie skorzystać, szkoda po prostu czasu, bo pamiętajcie, że czas jest jedynym zasobem, którego nie jesteście w stanie w żaden sposób odrobić, odzyskać. Każde pieniądze zarobicie, stracicie, zarobicie ponownie. No z czasem jednak tego komfortu nie mamy. Też musicie mieć świadomość tego, pewnie macie, że pakować takiego Facebooka dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie nie jest problem. Ale fajnie by mieć z tego zwrot rzędu, nie wiem, dziesięciu, dwudziestu razy, tak? I takie efekty właśnie dzięki tym narzędziom, które ja otrzymałem, my osiągamy i w tym momencie robienie webinarów na poziomie stu czy dwiestu czy dwustu tysięcy nie jest dla nas tak naprawdę problemem. I tu właśnie chciałem się podzielić z Wami takim, można powiedzieć, fragmentem jednej z naszych kampanii, która... Pierwszy webinar zrobiliśmy, tak naprawdę rezultat, jaki z niego osiągnęliśmy, to był pięćdziesiąt tysięcy. Zdecydowanie nas to nie nie satysfakcjonowało. Na szczęście miałem wtedy już wykupiony pakiet mentoringowy u Pawła. No i postanowiłem skonsultować pewne rzeczy. I zas- <laughs> jak widzicie, po pierwszym webinarze zmieniliśmy jedną rzecz. Jedną rzecz zmieniliśmy i efekt był taki, jaki widzicie. Dwukrotna, dwukrotny wzrost sprzedaży. Także od razu cały, yy, cała wartość mentoringu z Pawłem, yy, cała kwota, którą musiałem za to zapłacić, yy, zwróciła się z nawiązką. Natomiast przy trzecim webinarze yy, jeszcze jedną konsultację odbyłem i jeszcze dwie rzeczy usprawniliśmy, co dało yy, jeszcze kolejny efekt, kolejny praktycznie dwukrotny wzrost sprzedaży, więc takie już wartości jak najbardziej mnie satysfakcjonowały. Słuchajcie, rzeczy, które uzgodniłem z Pawłem i skonsultowałem w trakcie tych naszych rozmów, zasłoniłem. Pytacie dlaczego? Nie skonsultowałem z Pawłem, czy mogę udostępnić to, co on mi powiedział. On teraz jest przed wami, więc może będzie chciał wam zdradzić, co tam się wydarzyło, co on, co on mi doradził, a jak nie, no to po prostu to są rzeczy, które, tak jak mówię, no działy się za zamkniętymi drzwiami, więc nie mam tutaj w tym momencie upoważnienia, żeby się takimi rzeczami dzielić.
Aczkolwiek proste rzeczy, zmiany prostych rzeczy, czasami nie jesteśmy w stanie sami tego wymyśleć, co może wpłynąć, co może odmienić tak naprawdę losy takiego webinaru, bo słuchajcie, to nie wystarczy tylko, że my coś wiemy, że wy macie wiedzę. To też kwestia tego umiejętnego przekazania tej wiedzy, bo jest mnóstwo osób, które mają niesamowitą wiedzę, ale nie korzystają z narzędzi, które, dzięki którym mogą dotrzeć do jeszcze większej liczby tych zainteresowanych osób i przede wszystkim w, jak w prosty sposób tą wiedzę przekazać. I kiedy jest to z wami spójne, kiedy wierzycie w swój produkt i tak naprawdę mm, dodacie do tego te gotowe schematy, gotowe rozwiązania, gotowe narzędzia, które właśnie yy, od Pawła otrzymacie, to osiągnięcie sukcesu w absolutnie każdej dziedzinie, to ja jestem tego o tym święcie przekonany, że w każdej dziedzinie, którą w danym momencie się wy zajmujecie, to ten sukces będzie jedynie kwestią czasu. To nie będzie czy, tylko kiedy. I tego Wam tak naprawdę serdecznie życzę. I mam taką jeszcze jedną radę może na koniec, że jeżeli Waszym celem jest pomaganie innym, jeżeli chcecie docierać do większej ilości ludzi, żeby macie tą świadomość, że do, dotrzecie do większej ilości osób, tym będziecie w stanie więcej, większej ilości osób pomóc, to skupcie się przede wszystkim na swojej wiedzy, na tym, co się znacie, a na tym, czego się nie znacie, oddajcie ekspertom. Bo po co wymyślać koło na nowo? I takim właśnie ekspertem, taki właśnie ekspert stoi dzisiaj przed Wami i jest to Paweł Danielewski. Ja ze swojej strony serdecznie polecam współpracę z Pawłem. Ja ogólnie jestem dopiero na początku tej współpracy, ale widzę już realne efekty i myślę, że ta współpraca na pewno będzie dłuższa i będzie jeszcze bardziej owocna. Także dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Pięknego dnia dla Was. Życzę udanych wykładów. Mam nadzieję, że pewnie już do tej pory dużo się dowiedzieliście. Za chwilę jeszcze więcej się dowiecie. Także słuchajcie, wszystkiego dobrego i do zobaczenia może gdzieś kiedyś. Trzymajcie się. Cześć.
Jeżeli jesteś osobą, która chciałaby się dowiedzieć, w jaki sposób generować taki wynik, ewentualnie w jaki sposób generować taki wynik, w jaki sposób pozyskiwać współpracę z takimi osobami bądź takimi osobami. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak wygląda realizacja kampanii internetowych generujących rekordy sprzedażowe od zaplecza, jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, co dokładnie zrobiliśmy wraz z klientami podczas ostatniej akcji na osiem dni, gdzie wygenerowaliśmy blisko trzy miliony złotych, to kliknij teraz w link poniżej i zapisz się do mojego najnowszego programu, gdzie jeszcze bardziej intensywnie, czyli przez sześć dni będę prowadził za rękę krok po kroku osoby takie jak Ty, aby wygenerowały swój rekord sprzedażowy przez internet.
Kliknij, poznaj szczegóły i zapisz się ewentualnie do tego nowego programu. Warto to zrobić teraz, bo startujemy już za chwilę. Jeżeli chciałbyś uzyskać dostęp do większej ilości materiałów tego typu, jeżeli chcesz obejrzeć przykładowo wywiady z Robertem Kiyosaki, bądź chcesz zobaczyć krok po kroku, w jaki sposób przeprowadzałem kampanię z takimi osobami jak Anthony Robbins, Nick Vujicic, wspomniany Robert Kiyosaki, Gary Vaynerchuk oraz masa polskich gwiazd, celebrytów oraz osób takich jak Ty. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, w jaki sposób otworzyć firmę, na przykład pozyskiwać klientów w internecie, bądź generować rekordowe sprzedaże pięcio-, sześcio-, siedmiocyfrowe, to serdecznie zapraszam Cię na mój blog na paweł danielewski kropka p l, gdzie umieściłem masę bezpłatnego materiału z ostatnich dwudziestu lat mojej działalności. Są tam wywiady właśnie z Lesem Brownem, z Robertem Kiyosaki, z mnóstwem również występów, wywiadów ze mną oraz masę poradników i wskazówek. Jest oczywiście część bezpłatna oraz część płatna kursów, także jeżeli chcesz skorzystać tylko bezpłatnej, również zapraszam, tak samo jak i do płatnych rozwiązań, gdzie są już bardziej zaawansowane właśnie kwestie. Wejdź pod adres paweł danielewski kropka p l, ewentualnie kliknij w link w opisie tego materiału i zostaniesz tam przeniesiony. Zapoznaj się ze szczegółami i koniecznie daj mi znać, jaki efekt w Twoim życiu wygenerowały strategie, metody i wiedza, którą udostępniam na moim blogu. Kliknij teraz w link w opisie.